Siema, siema, z tej strony Filip i życzę wam wesołych świąt. Nareszcie film z Brawl Stars i widzicie, ile mam pucharków? To tak mam mało. Tak postanowiłem. Bardzo trudną decyzję, zaczynam Brawl Stars od nowa. Tak, bo było trochę nie fair, to ja ten, na, tak poprzednio rozpocząłem film, kiedy miałem dwa, trzy tysiące puszek, coś takiego. <clears throat> To postanowiłem wszystko od, od nowa. I będzie klub nowy. Może napiszcie też w komentarzach, jaki mam postawić nick. Bo na razie jest taki nick, co ten wiecie co. Na razie nie mogę zmienić niestety, nie? Ale napiszcie, na jaki mam zmienić nick. I miałem gdzieś tak około cztery tysiące puszek. To sobie zagramy jeden meczyk lub dwa. No tak, dwadzieścia, dwadzieścia subskrypcji to, to pokazało moją twarz. I tak do końca, bo było takie małe światło. Ale gdy dobija aż dziesięć tysięcy subskrypcji, to pokażę pełną ten twarz bez ciemna i tak dalej, i tak dalej, nie? To musiałem nagrywać w nocy aż, nie? Że musiałem to nagrywać w nocy, niestety. Musiało być jakoś ciemno. Um, zostawić mnie. I oni mają więcej tych... Tych klejnotów mają więcej. Nie, nie, nie trafiać mnie, dobrze, nie? Nie! No ten nic, co on robi? Nas przegramy. O tak. Chodź tu. Nie ma. Musiałem wjechać. Okay. Jaki cymbał. Nie. Mm. Aha.
Wygrana! Ale serio, dobrze poszło nam. Ja się skupiałem, nic nie mówiłem. No ale trudno. Okej, trzydzieści. Skrzynki będę ustawiał na openingi. Okej. To odblokujemy zadymiarza Nitę. Okay, pierwszy zadymiarz i teraz skrzyneczka. Okej, no to... Mam coś za darmo? Mhm, mam monety. No monetki, monetki, monetki. W ogóle nienawidzę Nity. Nienawidzę Nity w ogóle. Hmm. To dla niedługo będzie nowy tryb starcia. No, trochę dużo to gram. Najbardziej chcę tylko te biletowe i to koniec. No. I to na razie koniec, bo chcę te biletowe, bo bym miał na tyle openingów. Tak, a ile, ciekawe ile mam procent na zadymiarze. Poczekajcie, sprawdzimy. Mm, na przykład duża skrzynka, ile? Ile procent do legendy? Łapanie. Jest największe szanse, że trafię legendę, nie? Albo rzadkiego zadymiarza. Jakbym trafił na początku legendę, no to kurde, ja bym, ja bym już wolał na tym koncie grać niż na tamtym. No to zagramy sobie jeden mecz Nitą i będziemy chyba kończyć. To jest taki filmik, że ten... Mm, że na, zaczynam od nowa, nie? Ale dwa meczyki możemy sobie zagrać w każdej chwili. Halo? Ruszajcie się. Mówiłem, że nic z Nity nie umiem grać. No, no postaram się. Na razie będę grał w Shelly. Uwaga. Okej, misiek, bo misiek poleciał. Nie, zostawić mnie. O tak. Nie! Zostawić moje klejnoty. Zebrał to. Dobrze. I bardzo mega dobrze. Surprise. Fajny prezencik.
No nie! Ale ze mnie lama. Bierz to! A nie. No. Ha. He. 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 Powiem, że nie umiem grać nitą. Na pewno nie będę miał gwiazdy gry. Ale koniec gry już nie mam gwiazdy gry. To na... Aha, dobra, nie wiem skąd. Ale okej. Tego się nie spodziewałam. To tak. Zaczynam od nowa. To fajnie. Łoż starcie. Bym zagrał jeszcze jeden meczek, ale nie. Mówię nie. Okej, to... Tak wam się filmik spodobał. Dziękuję za y, dwadzieścia subskrypcji. To Eluwina. Na, za dziś wyjdzie taka piosenka, taki, taki ala podróba Eluwina, ale taki inny, to, no to czekajcie na to. Uwaga. Eluwina!